Cześć, witajcie w Katedrze Historii Sztuki ponownie. Dziś przeniesiemy się na kilka chwil do starożytnej Grecji, a ja streszczę dla Was podstawowe zagadnienia z zakresu architektury, rzeźby i malarstwa tego okresu. Zatem niezależnie od tego, czy jesteście uczniami, maturzystami, czy po prostu ludźmi o szerokich horyzontach, bardzo się cieszę, że tutaj zajrzeliście i dziękuję Wam za wszystkie lajki, za subskrybowanie tego kanału, a przede wszystkim za komentarze, w których dajecie mi znać, że to, co tutaj robię, jest interesujące, przydatne i mile widziane. Każdy taki głos doceniam, a teraz już nie przedłużając, możemy zaczynać naszą dzisiejszą grecką odyseję. Żeby uczynić swego rodzaju prolog do właściwej sztuki greckiej, warto wspomnieć o cywilizacji basenu Morza Egejskiego w okresie od około 3500 do około 1100 roku przed naszą erą, gdzie mamy do czynienia z kulturami cykladzką, czyli wyspiarską, ale przede wszystkim kulturą minojską, czyli inaczej kreteńską, oraz kulturą helladzką, czyli inaczej mykeńską. Ślady po tej starszej kulturze minojskiej odnajdujemy na Krecie, gdzie zachowały się pozostałości pałacu w Knossos, dając nam wyobrażenie o dworskim, wytwornym charakterze tej kultury. Pałac ten charakteryzował się nieregularnym planem z centralnym dziedzińcem, z wykorzystaniem kolumn o trzonach zwężających się do dołu, ale przede wszystkim pałac ten obfitował w żywe, eleganckie malowidła ścienne o tematyce ukazującej nam dworskie rozrywki, ale także faunę i florę tego regionu. Malowidła freskowe o typowej płynnej linii. I ta stylistyka może nam się już tutaj kojarzyć nieco z taką elegancją sztuki egipskiej okresu Nowego Państwa. A to oczywiście ze względu na to, że te kultury miały ze sobą powiązania, związki, kontakty. Kreta została jednak podbita przez Mykeńczyków, którzy przyjęli wiele z jej dorobku, jednak ze względu na swoje położenie geograficzne, swoich ośrodków, takich jak Mykeny, jak Teby czy Argos, ich sztuka cechowała się zgoła odmiennym charakterem. Ta wojownicza kultura pozostawiła po sobie wznoszone na wzgórzach zamki otoczone surowym murem z nieociosanych głazów czy okręgi grobowe.
Istotnym zabytkiem będzie tutaj Lwia Brama, czy inaczej Brama Lwic w Mykenach, ze swoim trójmetrowym reliefem zamkniętym w takiej formie trójkątnej. Będą istotne też pozostałości po megaronie, czyli takiej sali z paleniskiem na środku, wspartej na czterech kolumnach z otworem w dachu, sali poprzedzonej przedsionkiem. I samo pojęcie megaronu będzie tutaj też ważne, ponieważ będzie to taki pierwszy istotny plan na tym obszarze, z którego potem wykształcą się inne formy planów greckich. Warto pamiętać też o słynnym grobowcu Agamemnona, czy inaczej skarbcu Atreusza, w którym odnaleziono złotą grobową maskę wykonaną techniką repusowania, czyli kształtowania blachy za pomocą młotka na zimno. Dominacja kultury mykeńskiej zakończyła się natomiast wraz z najazdem Dorów. I początki Grecji, czyli Hellady, to właśnie wiele plemion takich jak Dorowie, jak Jonowie czy właśnie Achajowie. Nazwy tych dwóch pierwszych plemion będziemy potem kojarzyć z porządkami architektonicznymi. Dorowie i porządek dorycki, czy Jonowie i porządek joński. Natomiast Achajowie mogą nam przywodzić na myśl Greków opisywanych przez Homera w jego wielkich dziełach Iliadzie i Odysei. W tym czasie powstają polisy, czyli miasta państwa, z których najsłynniejsze staną się Ateny i Sparta. W okresie archaicznym wykształcają się już pierwsze plany świątyń, dla których ważnym punktem odniesienia będzie achajski megaron. Świątynie te będą proste, budowane na planie prostokąta, dzielone przeważnie na początku na dwa pomieszczenia, czyli przedsionek pronaos oraz izba właściwa, cella albo naos inaczej. I w tym drugim pomieszczeniu zamkniętym znajdował się posąg bóstwa. Wejście umieszczane było między wystającymi ściankami, tak zwanymi antami. I tak charakterystyczne dla Grecji kolumny, początkowo zaczerpnięte z Egiptu, pojawiają się już w tych pierwszych formach świątyń. Natomiast rozwój planów świątyni greckich polega, tak najogólniej mówiąc, na typowym dla myśli estetycznej Grecji dążeniu do harmonii i przede wszystkim symetrii. Dlatego forma nabudowuje się poprzez takie bliźniacze dodanie różnych elementów, na przykład rząd kolumn w fasadzie jest powtórzony z tyłu budynku. Natomiast bardziej zaawansowane formy świątyń, tutaj przede wszystkim interesuje nas peripteros, a będzie to plan Partenonu w Atenach. Te formy charakteryzują się zastosowaniem kolumnady, czyli rzędu kolumn, których ilość i odległość jest oczywiście skrupulatnie przez Greków obliczona.
I kolumnada ta obiega cały budynek dookoła. Ten zabieg nazywamy perystazą. Natomiast już rzut oka na kolumny zastosowane w fasadzie pomaga nam określić porządek, w jakim wzniesiona jest dana budowla. Już w okresie archaicznym powstają porządki dorycki i joński i warto sobie dokładnie określić, jakie podobieństwa i różnice między nimi występują. Mamy więc porządek dorycki i porządek joński i obydwa wznoszą się na takiej platformie, którą nazywamy krepidomą, o trzech stopniach, z których ostatni to stylobat. W porządku jońskim będzie pierwsza ważna różnica, czyli kolumna posiada bazę. Jeśli chodzi o trzon kolumny, od razu widać, że w porządku doryckim jest ona taka cięższa i większa, natomiast i w doryckim, i w porządku jońskim ten trzon się zwęża do góry. Ponadto dekoracyjne żłobkowania na kolumnie doryckiej będą ścięte w taki ostry sposób, natomiast w porządku jońskim będą głębsze i delikatniejsze. Przechodzimy wyżej, gdzie znajduje się głowica lub inaczej kapitel. I teraz tutaj mamy zasadnicze różnice. W porządku doryckim głowica składa się z dwóch wyraźnych części. Na dole mamy echinus w kształcie takim, jak to się często opisuje w literaturze, w kształcie spłaszczonej poduszeczki, natomiast górna część to po prostu taka ostra, czworoboczna płyta, tak zwany abakus. Natomiast z drugiej strony, w porządku jońskim, mamy bardzo charakterystyczny taki ornament, czyli wolutę albo ślimacznicę, połączoną również z takim ukrytym już abakusem. W następnej kolejności mamy bardzo istotną konstrukcyjnie poziomą belkę zwaną architraw, która znajduje się bezpośrednio nad głowicą i utrzymuje całe belkowanie. Wreszcie dochodzimy do poziomu fryzu i tutaj mamy kolejne bardzo istotne różnice między tymi dwoma porządkami, z czego porządek dorycki z fryzem naprzemiennym stosującym tryglify i metopy to trzeba znać. Tryglif będzie to taka płyta z trzema żłobkami, dlatego trzy glify, tak jakby można sobie tutaj skojarzyć tryglif. Natomiast metopa będzie to taka płyta pomiędzy tymi tryglifami z dekoracją rzeźbiarską, jakąś właśnie taką reliefową, która potem była oczywiście też barwiona. Ten fryz przerywany spotkamy właśnie w Partenonie i będzie bardzo istotny. Z drugiej zaś strony, w porządku jońskim, już bez takich nadmiernych szaleństw, mamy po prostu fryz ciągły, wypełniony dekoracją malarską albo rzeźbiarską.
Na samej górze mamy jeszcze takie dwa elementy, czyli gzyms, pozioma listwa, która oddziela nam belkowanie od tego szczytu, i tympanon, czyli trójkątne pole wypełnione dekoracją rzeźbiarską, której zawsze warto się przyjrzeć, a samo pojęcie tympanonu warto sobie zapamiętać z myślą o przyszłych wiekach. No i na koniec warto jeszcze wyodrębnić takie podstawowe, główne części, na które składały się te wszystkie elementy, czyli na samym szczycie przyczółek, potem te warstwy belkowania, tutaj z istotnymi różnicami, kolumna z trzonem i głowicą i bazą w przypadku jońskim. No i wreszcie ta podstawa, trójstopniowa krepidoma, dzięki której właśnie zataczamy tutaj koło. Trzeci z porządków greckich, porządek koryncki, będzie występować najczęściej dopiero w epoce hellenistycznej i stylistycznie będzie zbliżony do sztuki Rzymian. Ten już późniejszy porządek będzie charakteryzował się dużą smukłością, bazą podobną do swojego poprzednika, czyli stylu jońskiego, ale będzie miał też bardzo ornamentacyjny i zdobny kapitel wykorzystujący motyw liści akantu. W rzeźbie okresu archaicznego dominują przedstawienia nagich młodzieńców, czyli kurosów, oraz przedstawienia odzianych w szaty dziewcząt, czyli kor. Rzeźby te były figurami wotywnymi, czyli składanymi w darze bogom i cechuje je przede wszystkim pewne podobieństwo do sztuki egipskiej. Mamy tutaj ujęcia o charakterze frontalnym, czyli do oglądania z przodu, nieco sztywne, wyprostowane sylwetki z rękami opuszczonymi prosto, z zaciśniętymi pięściami, ze wzrokiem skierowanym na wprost. Przedstawienia o charakterze generalnie statycznym, chociaż ukazane są w wykroku. I to wszystko może nam przywodzić na myśl faraona Mykerinosa. Aczkolwiek Grecy stosują tutaj uniesione kąciki ust i ten grymas na twarzy został określony mianem archaicznego uśmiechu. Z czasem też oczywiście pojawiają się rzeźby przełamujące te dwie naczelne zasady rzeźby archaicznej, jakimi będzie zasada frontalności oraz zasada symetrii. Z zakresu malarstwa trzeba przywołać malarstwo wazowe. Ceramika będzie dla Greków bardzo istotna. Wytwarzają oni naczynia o różnorodnych formach i o różnym przeznaczeniu. Na przykład amfora będzie im służyć do przechowywania wina i oliwy, w kraterze będą mieszać wino z wodą, a kyliks, czyli inaczej czara lub kielich, będzie im służyła do spożywania wina. Greckie wazy malarsko dekorowane są w czterech stylach, których rodzaje i kolejność należy znać i kojarzyć.
Pierwszym stylem będzie najprostszy styl geometryczny, operujący motywami abstrakcyjnymi, ewentualnie figuralnymi, ale zgeometryzowanymi. Często będzie się tam pojawiać na przykład typowy grecki ornament, czyli meander. Następnym stylem będzie styl orientalizujący, w którym dostrzegamy wpływy sąsiednich wschodnich kultur. Będzie to się przejawiało poprzez obecność takich motywów jak kwiat lotosu, liście palmy, czy różne mityczne stworzenia typu chimery, czy zwierzęta typu lew. Aż wreszcie pojawiają się dwa najbardziej charakterystyczne dla Grecji style, czyli kolejno styl czarnofigurowy, w którym mamy do czynienia z występowaniem czarnego ornamentu czy rysunku na jaśniejszym czerwonym, żółtym tle, a następnie styl czerwonofigurowy, czyli taki styl charakteryzujący się czerwonym, jaśniejszym generalnie ornamentem czy rysunkiem na ciemnym tle. Ten ostatni styl, czerwonofigurowy, będzie najbardziej drobiazgowy, najbardziej misterny, będzie takim mistrzostwem tej malarskiej formy Greków. Mała wskazówka, jak zapamiętać tę kolejność. Najpierw mamy styl najprostszy, czyli geometryczny. Potem sytuacja się komplikuje, pojawiają się po prostu bardziej skomplikowane, zaawansowane wzory. Trzeci styl to będzie styl czarnofigurowy, bo bardziej intuicyjne jest dla nas, żeby najpierw pisać jak gdyby czarno na białym i dopiero potem na końcu odwrócić tę kolejność, czyli jakby zrobić negatyw. Wydaje się więc, że rozpoznawanie tych stylów wcale nie jest trudne, jednak kreatywność Greków czasami potrafi skomplikować sprawę. Okres klasyczny to złote czasy w historii starożytnej Grecji. Po zwycięskich walkach, jakie Grecy stoczyli z Persami, potęgą stają się Ateny pod wodzą Peryklesa. Ten sprawny polityk znany jest najbardziej z wprowadzenia demokracji, ale także kojarzony jest z rozwojem, rozkwitem kulturalnym i zwłaszcza dla nas z przebudową, z rozbudową Akropolu. Akropol, czyli górne miasto, będzie to kompleks świątynny na cześć różnych bogów, ale przede wszystkim na cześć Ateny, która została patronką miasta i całej Attyki. Wszystkie budynki oryginalnie polichromowano żywymi kolorami. Swoistą bramę stanowił obiekt zwany Propyleje w porządku doryckim, do którego przylegały galerie obrazów, czyli tak zwana pinakoteka, oraz galeria rzeźb i rzemiosła, czyli chalkoteka. Chalkoteka dosłownie w tłumaczeniu oznacza skład brązu i jest to już jakaś dla nas wskazówka, że <laughs> rzeźby greckie będą wykonywane z brązu. Niekoniecznie więc powinny nam się kojarzyć tak, jak je znamy w swojej białej, marmurowej odsłonie.
Będzie to percepcja narzucona nam później przez Rzymian. Projektanta propylejów znamy z imienia i był to Mnesikles. Propyleje sąsiadowały z małą świątynią Ateny Nike, czy Nike Apteros, był to przydomek Ateny Zwycięskiej, i świątynia ta była wzniesiona w porządku jońskim, zaprojektowana przez Kalikratesa. Jednak po przekroczeniu bram Akropolu dech w piersi zapierał przede wszystkim Partenon, czyli Peripteros w porządku doryckim, poświęcony Atenie Partenos, czyli Atenie Dziewicy. Za projekt odpowiedzialny był Iktinos i wspomniany chwilę wcześniej Kalikrates. W kolumnadzie zastosowali oni korekty optyczne, by uzyskać doskonale symetryczny i harmonijny efekt. Bogata dekoracja rzeźbiarska spoczywała natomiast w rękach warsztatu Fidiasza. Prócz architektonicznej dekoracji w postaci tympanonów, fryzu i metop, istotny był monumentalny posąg Ateny znajdujący się we wnętrzu i wykonany w technice chryzelefantyny. Chryzelefantyna to pojęcie bardzo ważne. Oznaczało technikę łączącą wykorzystanie złota i kości słoniowej na odpowiednich partiach ciała posągu wykonanego z drewna. Dla Greków zewnętrzny wygląd budowli był równie istotny jak wnętrze, ponieważ rytuały, procesje i święta odbywały się właśnie na zewnątrz, na powietrzu. Natomiast wnętrze świątyni stanowiło stricte miejsce zamieszkania bóstwa. Jeszcze innym interesującym nas ze względu na dekorację zewnętrzną budynkiem jest świątynia znana jako Erechtejon ze swym słynnym gankiem kor, czy kariatyd. To jest kolumn stylizowanych na postacie dziewcząt w luźnych szatach. Erechtejon zawierał w sobie sanktuaria kilku jeszcze bogów poza Ateną, zwłaszcza Posejdona. Bo między Posejdonem a Ateną rozegrał się konflikt o panowanie i patronowanie temu obszarowi, jakim była Attyka. Chociaż architektura czy rzeźba były przez Greków cenione niżej niż niematerialne muzyka, taniec czy poezja, to jednak ich dokonania z zakresu sztuk plastycznych odcisnęły niewiarygodne piętno na późniejszych dziejach sztuki. Zwłaszcza okres klasyczny Grecji pozostawił po sobie pomnik trwalszy niż ze spiżu, ale paradoksalnie nie w postaci samych artefaktów, bo te z zakresu rzeźby znamy raczej z kopii rzymskich, natomiast tą najważniejszą spuścizną Greków będzie sama myśl estetyczna, refleksja nad tym, czym jest piękno, czym jest doznanie estetyczne, czy zasady przedstawienia ciała, zasady przedstawienia anatomii w rzeźbie.
Prócz Fidiasza, tworzącego dzieła sakralne, przywołać należy Polikleta, wielkiego innowatora, który wprowadził do Grecji kontrapost, ustalił kanon proporcji ciała, a także skrócił szaty figurom kobiecym. Podejmował najczęściej temat młodych sportowców o idealnych ciałach, podobnie jak Myron, twórca słynnego dyskobola. W okresie klasycznym artyści dążą do idealizacji postaci i typowej spokojnej harmonii. Dlatego twarze ich posągów nie wyrażają żadnych nadmiernych emocji. I tak wygląda V wiek, ale już IV wiek przed naszą erą nabiera dynamicznego charakteru, dążąc powoli do realizmu. Oznacza to w praktyce, że Skopas wprowadza wyjątkową dynamikę i ekspresję tańczącej postaci. Praksyteles szokuje, tworząc akt bogini, co jest świętokradztwem, natomiast Lizyp to już zupełny realista, który zmienia kanon proporcji postaci. Spokój znany nam z Akropolu Ateńskiego wyparowuje w IV wieku, kiedy Aleksander Wielki podbija świat. Imperium, jakie tworzy, rozciąga wpływy greckie na olbrzymie obszary, doprowadzając do powstania kultury hellenistycznej. W okresie hellenistycznym następuje natomiast znaczący rozwój urbanistyki. Powstają wtedy znaczące ośrodki, które będą jednocześnie centrami sztuki. Mówić będziemy tu bardziej o szkołach, o szkole z Rodos, Aleksandrii czy Pergamonu, niż o konkretnych imionach artystów. Powstają elementy, które niebawem zaadoptują Rzymianie, na przykład rynek miasta, czyli tak zwana agora, monumentalne budynki o charakterze świeckim, jak na przykład mityczna Biblioteka Aleksandryjska, czy typ domu z wewnętrznym dziedzińcem, tak zwanym perystylem. Jednocześnie Grecy będą stawiać olbrzymie formy architektury sakralnej, jak na przykład ołtarz pergamoński. Wielki ołtarz Zeusa, ufundowany w II wieku przed naszą erą przez władcę Pergamonu, znany jest zwłaszcza przez 120-metrowy fryz o niesamowicie ekspresyjnym przedstawieniu reliefowym wyobrażającym walkę bogów z gigantami, czyli tak zwaną gigantomachię. Dramaturgia i teatralny patos, ale też ekstremalny realizm będą cechami wskazującymi, że dzieła rzeźbiarskie należą właśnie do tego pełnego dziejowego niepokoju okresu. Inną rzeczą charakterystyczną będzie rzeźba grupowa o skomplikowanej kompozycji i całej historii toczącej się gdzieś w tle ujętego przez rzeźbiarza momentu. Tak jak w grupie Laokona warsztatu z Rodos. Stojąc oko w oko z tą dynamiczną grupą znajdującą się dziś w muzeach watykańskich, widzimy muskularnego mężczyznę i dwóch młodych chłopców atakowanych przez wijące się węże.
Widzimy ich emocje, ogromne zaskoczenie, strach, bezradność, ale musimy oprócz tego jednak wiedzieć, że Laokon właśnie ostrzegł Trojan, by nie przyjmowali wielkiego drewnianego konia, gdyż nie jest to dar bogów, ale niechybna zasadzka. Kapłan głosił prawdę, ale w starożytnym świecie rządzonym przez Fatum nie sposób było uciec od przeznaczenia i przeznaczenie zesłane przez bogów właśnie tutaj go dosięga. Jako że w tym ostatnim okresie kultury greckiej możemy mówić o takim jej rozpowszechnieniu, to naturalne jest, że wchodzi ona w związki z innymi kulturami, więc na przykład w dziedzinie malarstwa możemy tutaj mówić już oprócz malarstwa wazowego o innych technikach, które się pojawiają. Na przykład możemy tu mówić o enkaustyce, znanej nam już z portretów fajumskich w Egipcie, ale możemy też mówić o temperze czy o mozaice. Natomiast malarstwo omówimy sobie bardziej szczegółowo już przy okazji Rzymian, czyli pierwszych fanów sztuki greckiej. I tam też będziemy mieć ścisłe powiązanie ze sztuką grecką, ze względu właśnie na to, jak wiele Rzymianie będą czerpać z tego okresu. Jeśli chodzi o samą sztukę grecką w jej trzech odsłonach, w tych głównych okresach archaicznym, klasycznym i hellenistycznym, po tysiąckroć pragnę tutaj podkreślić, że jest to tylko bardzo minimalne wprowadzenie do tego tematu. Dziękuję Wam pięknie za obejrzenie tego odcinka. Dajcie znać, czy materiał był porządkujący, a następnym razem widzimy się tam, dokąd prowadzą ponoć wszystkie drogi.